Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Witam Was serdecznie i co, zapraszam do oglądania. A dzisiejszym odcinkiem będzie aluminium. Zaraz Wam pokażę, co to będzie za aluminium. I teraz nie wiem, to już kiedyś dostałem w paczce. Kurczę, nie pamiętam od kogo, bo tych paczek było mnóstwo. I dostałem takie grube, nie wiem, linka czy przewód, to nie wiem. Pewnie jakiś przewód aluminiowy, taki, zobaczcie jaka jego grubość. Raz, dwie, trzy, cztery, pięć takich aluminiowych. I nie wiem, jak to się na to mówi, czy to linka była, czy przewód, mniejsza z tym. Jak wiecie, to piszcie. Tylko teraz się kurczę zastanawiam, jak będę wysyłał do Metaleo kiedyś, to do czego to zakwalifikować, czy do linki, czy do przewodu, bo tam są dwa rodzaje, ale prędzej to wygląda na taki gruby przewód. Więc piszcie w komentarzach, do czego to naliczyć. To jest raz, ładne takie dwa, trzy, cztery, pięć, takie naprawdę orawa, takie to już jest, robi wrażenie. Sprawdzę, czy jeszcze tu coś nie mam. Nie, chyba już więcej nie mam. To było w którejś paczce. Kurczę, nie pamiętam od kogo to było, w której paczce to było tak wrzucone już w kartony inne, więc naprawdę przewody ładne, takie chyba, nie przewody, może takie, nie wiem, to linka czy przewód, piszcie, bo nie wiem, naprawdę nie wiem, nie chcę. Jeżeli to jest przewód, no to pewnie bardziej przewód, linka to chyba jest cienkie. Mogę nie wiedzieć, nie muszę wszystkiego wiedzieć. Zobaczymy, ile jedno takie waży. 185 gram taki kawałek jeden. 185 gram. 450. 720, 700 gram. 1 kilogram. Kilo 390. O, zobaczcie, ładnie. Kilo 390. Jak to by była przewód, no to by był po 8,80 na Metaleo.
8,80, to już za ten samo by było 12 zł. <clears throat> Kurczę, nie wiem. Najwyżej wyślę i oni sami to ocenią. Ale jak wiecie, taką grubością to piszcie, jak to zakwalifikować później w przyszłości, jak będę wszystki towar pewnie wysyłał. Bo nie wiem, naprawdę nie wiem, takiej grubości jeszcze nie miałem, a tam są dwa rodzaje z linka i jest taki przewód, bardziej pasuje to do przewodu, ale okej, nie muszę wszystkiego. A jak jest to linka, to 8,60, czyli 8,60 to by było 11,90, a jakby było 8,80 to widzieliście, ale by było 8,80 to by było 12,23. Ładna suma, więc jak wiecie, to możecie napisać, jeżeli macie ochotę i chcecie się podzielić tą informacją. Jest naprawdę super, naprawdę piękne są te przewody, czy tam linki. Piękne to aluminium, naprawdę. Takich aluminium to było, to można by było kolorować. No i takie właśnie dobroci kiedyś dostałem w paczce. Kurczę, nie pamiętam od kogo, zapomniałem, bo było sporo tych paczuszek. Więc jestem 12, 23 plus albo 11 coś do przodu. To idzie do depozytu marzenia. To wszystkie te towary, które ten, to idą na razie na marzenie moje. A zobaczymy, czy się uzbiera, czy też nie. Zobaczymy. Trudno. Życie toczy się dalej. Jak Wam się odcinek podobał, to zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję i napiszcie, jeżeli komentarze są wasze, do czego to zaliczyć, czy do przewodu takiego grubego, czy do linki. Linkę to są cienkie przewody, bardziej to wyglądało mi na przewody, więc mi się wydaje, że to będą przewody takie grube, ale okej. Niektórzy sprzedają więcej, wiedzą co to jest, to niech piszą, a najwyżej do Metaleo wyślę jako przewód najwyżej, a zakwalifikują to inaczej, zobaczymy. I jakby co, do następnego, koleżanko i kolego. Trzymajcie się. Pamiętajcie, gramy robią kilogramy.